Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Najświętsza Maria Panna. Bratkowie, dziś zaś nagrywam z telefonu. Jakość może być trochę gorsza niż zawsze. Ale nie o to chodzi. Już dawno temu miałem się z wami podzielić bardzo ważnym tematem. To przestroga przed jedną z najbardziej okrutniejszą rzeczą, abyście się nigdy, przenigdy na to nie godzili. Czym nowsza technologia, tym większe lenistwo zmuszające człowieka do niewoli. Chodzi mi głównie o to, o walutę. Nasza kochana złotówka. Gdy Polska ją utraci, stanie się niewolnikiem systemu. Na dzień dzisiejszy jest to czasem wygodne, ale dziesięć procent tego kwasu nie zauważycie, jak i w kościele. Wszystko jest takie fajne. W Polsce jest jeden mistrz od tego systemu. Dla niego nie liczy się człowiek, tylko system, władza i pełny skarbiec w swoich bankach. Gdy wam zaproponuję te rozwiązanie, które na dzień dzisiejszy jest niby dobre, a z czego widać do tego dążą, staniecie się ich niewolnikami. Czy chcecie mieć krew bezdomnych, bezrobotnych i ich śmierć na waszych rękach? Bezdomni zawsze uzbierali sobie butelki, trochę złomu czy makulatury, przeżyli za tak zwaną symboliczną złotówkę. Niestety, jeśli polski naród wdrążyłby i zgodziłby się na takie rozwiązanie tych hopsztaplerów, wyda wyrok na tych ludzi. Mało tego, wy staniecie się niewolnikami systemu. Taki system niech tylko na chwilę padnie. Żaden z was nic, nic nie kupi i nie zapłaci. Przez te chwilowe rozwiązanie, które wyda się wam wygodne, dziesięć procent szatańskiego planu się na was samych ziści. No cóż, szatan przebiegły jest. To tak jak w kościele dał wam zabawę i rozluźnienie. Zachód umiera. Ciała obywateli Zachodu nie są świątyniami dla Ducha Świętego, stały się siedliskiem systemu diabelskiego. Chip pod skórą, fajna rzecz. Przekładasz ręką i już zapłacone, bez stania w kolejce. Co za wygoda. Idziesz do sklepu, jedziesz na wczasy, kupujesz towar, chleb, wodę i chcesz zapłacić, a tu brak płatności. System padł na trzy dni. Głodny, spragniony, nie mogąc nic kupić, ani powrócić za co ze wczasów.
Sprawdzą się na tobie słowa z Ewangelii. Chip to sterownik szatański, który chce, byście tańczyli, jak on wam zagra, byście stracili ufność w Pana Boga. Dali wam możliwość płacenia przez telefon, zapatrzeni w smartfonik, już bez niego nie możecie żyć. Od rana do wieczora zapatrzeni. Pierwszy odruch wyjścia po dzwonku ze szkoły to sięgnięcie po smartfona. Staliście się niewolnikami systemu szatańskiego oraz uczyniono z was ludzi uzależnionych. Powiecie, że nie? Zróbcie sobie test. To się okaże, kto ma rację. Idziecie do szkoły, zostaw go w domu. Idziecie do parku, zostaw go w domu. Idziecie na miasto, zostaw go w domu. Tylko dwadzieścia procent tak potrafi. Reszta to już ludzie uzależnieni. Ludzie jak roboty, niewolnicy systemu. Wszystko, co wam potrzebne do utracenia świadomości własnej i własnego myślenia, dał wam internetowy, wirtualny świat. Świat bez uczuć, nienamacalny, bezzapachowy. Świat bez podziwu piękna. Bratkowie, Polska jest jedynym krajem, który stoi na przeszkodzie światu, aby się to wszystko mogło wypełnić. W rządzie i niestety w naszej hierarchii grupa Elite Class chce was upodobnić do świata. Zarazić chorobą niemoralności, nieczystości, tolerancji na każde zło, a szczególnie chce was uzależnić i uświadomić wam, że Bóg nasz to ten sam, co Bóg ze świata. Kochani, ciężko pracujecie na wasze pieniądze. Czujecie szelest w waszych rękach waszej ciężkiej pracy. Możecie dać dwa złote biednemu na wodę czy chleb. Okazać dobro, które jest w waszych sercach. Dobro miłosierdzia. Mając tylko kartę, nic nie dasz. Nie wspomożesz biedaka siedzącego przy kościele. Wasze serca staną się nieczułe. Oto system elit klas z wielkich lóż masońskich zasiadających na rządowo-hierarchicznych stołkach. Dzieci władcy tego świata, przyjąwszy jego dyrektywy, stali się jego własnością. Przyjąwszy trzy pokusy z pustyni, podpisali tym samym cyrograf swojej przynależności do ojcostwa diabła. I tak, bratkowie, jeśli przyjmiecie takie chwilowe rozwiązanie płatności numerkiem z kodem kreskowym, możecie sobie napisać na waszych czołach: synowie szatana o symbolice sześćset sześćdziesiąt sześć, dzieci systemu i dzieci świata.
Przyjdzie taki moment, że będą chcieli to zrobić w polskim narodzie. Oni już tam są. Oglądacie tych ludzi na co dzień. Nie słuchajcie ich i nigdy się nie zgódźcie na jakieś chipy czy Polskę bezwalutową, bo staniecie się ich niewolnikami i wydacie mord na bezrobotnych i bezdomnych. A na koniec przypatrzcie się temu zdjęciu, bo tak dzisiaj wygląda niestety nasze otoczenie. Przypatrzcie się dobrze, czy tak nie jest. A ten komentarz, który jest na końcu umieszczony, poczytajcie sobie go dobrze i strzeżcie się od takich wilków. Zastanawiam się tylko, co na to arcybiskup Łodzi. Bardzo mnie to dziwi. Czy takiej nauki uczy, czy na takie coś zezwala? Bratkowie, niech wam Pan Bóg błogosławi, a matka prowadzi drogami syna do syna. I pamiętajcie, tron jest zawsze na Jasnej Górze i w waszych sercach. Amen. I jeszcze jedno na koniec, bo bych zapomniał. Przypatrzcie się dobrze temu zdjęciu, a szczególnie wy, którzy tak okrodocie nas wszystkich, którzy myślicie, że macie pełne banki złota, pełne konta w banku i myślicie, że co, że gdzie to zabierzecie? Wasz koniec się skończy tak, jak te zdjęcie tu pokazuje. Wszystko zostawicie. Jak żeście przyszli puści na świat i nadzy, tak samo odejdziecie. Tylko jak wasze dusze będą wyglądać? Jak? Jaki skarb będzie miała wasza dusza, która będzie powracać tam i stanie przed tym wielkim sędzią? Z dolarami? Myślicie, że Pana Boga przekupicie? Ha! Tam, gdzie skarb twój, tam i serce będzie twoje. No niestety, twoje zostało w banku, no to nie wiem, do którego ojca pójdziesz. Jeden z drugim. Wielcy tego świata, elit klas, która myślała, że żyć będzie wiecznie.